Cześć wszystkim. Obiecałem, że będzie filmik z miejsc, gdzie łowiłem kiedyś. Taki filmik jak poprzednio, co był z, z Porąbki. Ale niestety dzisiaj taka mgła była straszna. Widoczność pięćdziesiąt metrów w, w ciągu dnia, w południe, a na jeziorze, z tego co wiem, była totalna mgła już w zero widoczności, nic by nie było widać z nagrań. Także tutaj coś pomału montuję. Krótki filmik, maksymalnie trzy minuty. Jakieś tam powybieram sceny takie, żebyście coś tam sobie zobaczyli. No bo niestety dzisiaj nie dało rady. Także zapraszam do oglądnięcia. Na razie, cześć. No i uciekaj. Uciekaj przodem.